The name of the game. The name of the game. The name of the game. The name of the game.
Nie tylko dla mnie, to jest taki piłkarz, który jest za granicą, prawda, że to jest ważniejsze dla piłkarza, który może wrócić do domu na przykład, żeby być razem z córeczką, żeby być, wiesz, z żoną na przykład, że może pogadać, że nie mieć taki, wiesz, z głowy omartwione, że a jestem tutaj sam, a ona sama tam i martwimy razem, a ja nie mogę pracować, a nic nie mogę robić dobrze. I dla mnie to najważniejsze na moją karierę, co jestem cały czas, to bycie razem, wiesz. Nawet jak nie mieliśmy córeczkę, to był dla mnie ważne, że żona był blisko mnie, że na którym momentu, że ja byłem kontuzjowany, czy nie kontuzjowany, czy ja byłem taki, nie grałem, czy taki zły dzień, to ona zawsze mi pomagała, że mi dała taki energię, że wiesz, że musi dobrze pracować, że tak siły, to dla piłkarza to jest naprawdę najważniejsze na karierę piłkarską. Patrzę na stadion tutaj, na przygotowanie drużyny, organizację, to ja myślę, że na pewno, wiesz, powinno być grać Ekstraklasy, bo ja grałem w wielki klub, byliśmy, które kluby to jest taki, wiesz, nie mogę gdzie trenować, przygotowane to jest taki, wygląda, wiesz, niższa liga, boisko, stadion, to na pewno nie był tak samo jak tutaj Bydgoszcz, prawda, to ja uważam, że taki klub jak jest tu Bydgoszcz, to powinno być grać Ekstraklasy, taki. Nie tylko ja mówię, ale jak ja pokazuję znajomym moje na przykład strony internetowej i on widać i mówi, że dlaczego jest drugoligowy, nie? To ja mówię, że na pewno, że będziemy postarać się, że awansować jak najszybciej.
Ja pamiętam, to jest taki, wiesz, wielkie jajko, prawda, że tak jest. Poniedziałek to jest ten rzuci o piłkę, o wodę na przykład. To ja trochę pamiętam, bo 15 lat tu jestem, to trochę już znałem takie rzeczy, to, ale będziemy pół na pół na przykład, brazylijski i polski tutaj ten święto spędzimy.
The name of the game. The name of the game. The name of the game. The name of the game.